Witajcie kochani na kanale KociaraMróczka. Po tej stronie Agnieszka. Witajcie na moim vlogu książkowym. Dziś przychodzę do Was z książką Joanny Chmielewskiej Zbrodnia w Efekcie. Jest to już ostatnia książka, którą napisała Joanna Chmielewska, ponieważ ona umarła, już nie żyje. Większy, nie będzie więcej twórczości jej. Pozostają tylko książki, które zostały napisane. Ja z twórczością Joanny Chmielewskiej zapoznałam się... O, przepraszam, <laughs> przeszkodził nam telefon. Chodzi o to, że z twórczością Joanny Chmielewskiej zapoznałam się w wieku piętnastu lat, jak miałam. I pierwszą książką, jaką przeczytałam, to było właśnie Całe zdanie nieboszczyka Joanny Chmielewskiej i później już inne. Dziś mam przyjemność, yy, miałam przyjemność przeczytania Zbrodni w efekcie. Yy, ja lubię tą książkę. W sumie lubię całą yy, twórczość Joanny Chmielewskiej. Jest to królowa polskiego kryminału. Jak opis nam mówi, yy, Zbrodnia w efekcie doskonale zaostrzonych narzędzi ogrodowych. W efekcie gąszczu odziedziczonej działki, działki, w efekcie szalejącego pędu babosa i efekcie uczuć wzgardzonej wielbicielki. Zbyt doskonały kościotrup i rozczłonkowany spadek. Bóstwo męskie pełne sadyzmu, latająca czaszka z idealnymi zębami. To prawda, tak było w treści tej książki. Szalejące emocje na przestrzeni dziesięciolecia, spadkobierczyni o podejrzanej przeszłości i nigdy niespełnione marzenie, by uczłowieczyć faceta. W efekcie wymiar kary bywa dyskusyjny. Tak mówi opis tej książki. Ja tą książką się zainteresowałam z efektu tego, że bardzo lubię czytać powieści kryminały Joanny Chmielewskiej. Tak jak wcześniej powiedziałam, jest to królowa kryminału polskiego. Polecam sięgnąć do jej twórczości. Pośmiejecie się i pobawicie się, bo naprawdę ta książka wciąga. Wciąga cała twórczość Joanny Chmielewskiej. No i szkoda, że już nie żyje, więcej nie stworzy kryminałów. No ale cieszmy się tym, co mamy. Tak jak w opisie mówiłam, był to kościotrup doskonały, yy, czaszka też uzębieniem doskonałym. Yy, Tutaj opis zbrodni, jak i ofiary yy, agresora jest na początku yy, tej książki.
Postacie są wymyślone, ciekawe, ale także powiązane z jej życiem. No jak to Chmielewska, jak ktoś ją czytał, to wie, mają jakieś cechy charakterystyczne i, i ktoś ma powodzenie, a ktoś przeciwnie nie. Jeśli ona lubi, to będzie, tak jak tu powiedziałam wcześniej, mia-, miało powodzenie ta postać, a jeśli ona kogoś nie lubiała, to było wręcz przeciwnie. W tej książce akurat mogę powiedzieć, że jest humoru mniej, ale fabuła nadal jest ciekawa, a ktoś, kto zna twórczość, to będzie wiedział, o co mi chodzi. Natomiast dla zaczynających przygodę z tą autorką zachęcam od innych powieści. O tym, żeby mogli się wgryźć jej y, humor w jej pisanie. Tak jak mówiłam wcześniej, ja uwielbiam twórczość Joanny Chmielewskiej. Y, twórczość jest zawsze i wszędzie na pierwszym miejscu Joanna Chmielewska. Tak jak powiedziałam wcześniej, jest ona królową kryminału polskiego i zawsze będzie u mnie na pierwszym miejscu. Nie dlatego, że jest to, nie dlatego, że jest to świetny kryminał, nie dlatego, że do końca trzyma w napięciu i na ostatniej stronie zaskakuje. Chmielewska to po prostu Chmielewska. I nikt nie powie inaczej. Ponieważ jej styl jest unikatowy, zupełnie unikatowe podejście do życia. Jej życie jest pełnią życia, wpływ jaki miała swoimi książkami na ludzi i to albo także i na tysiące innych czytelników. To jest to, co wielbimy panią Chmielewską i za jej styl pisania. Bo, jak pewnie mogę powiedzieć, jest dużo osób fanami jej twórczości. Tak jak ja jestem fanką jej twórczości. W sumie Zbrodnia w Efekcie to jest to najnowsza jej książka, ponieważ jest to zarazem ostatnia książka, ponieważ, tak jak wcześniej powiedziałam, Joanna Chmielewska już nie żyje. Jest to dobra powieść. Tutaj, jak to się mówi, Bodyżar, zwany tutaj Bartoszem, Bartoszem, chyba faktycznie się naraził autorce, bo ostatecznie go ukatrupiła i w książce rzecz jasna i nie własnymi rękami. Niemniej jednak uśmierciła bohatera początkowego. I tak się właśnie to zaczyna.
Mieliście kiedyś możliwość czytania Joanny Chmielewskiej? Jeśli tak, to znacie jej styl pisania. Jeśli nie, to Was zachęcam do tej książki, do tego kryminału, tak jak wcześniej mówiłam. Ale jeśli jesteś początkującą osobą, która ma możliwość czytania dzieła Joanny Chmielewskiej, to zachęcam do starszych jej książek. Ale tą Zbrodnię w Efekcie też polecam dla początkujących. Jest tu humor, można się pośmiać, można się pobawić detektywa, ale ostatecznie na ostatnich kartach tej książki można dowiedzieć się, jak faktycznie zginął ten Bartosz. To na tyle o tej książce. Tak jak mówię, zachęcam do poczytania Zbrodni w Efekcie. Naprawdę jest fajna, można się pośmiać i można się pobawić detektywa, kto faktycznie uśmiercił tego naszego Bartosza. A na dzisiaj to tyle yy, mam do powiedzenia yy, co do tej książki. Życzę Wam dużego, dużo zdrówka, miłego wieczorku i do zobaczenia do następnego razu. Pa!